Dzień dobry Państwu, Marta Kosiorek, iTVLowicz. W poniedziałek 8 czerwca mam zaszczyt powitać Państwa w pierwszym programie Łowickiej Telewizji Internetowej. Dzisiaj zaprezentujemy Państwu wszystko to, czego nie udało nam się zaprezentować na żywo w miniony czwartek. A co było w miniony czwartek? Uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej, święto Najświętszego Ciała Chrystusa, a w tradycji ludowej po prostu Boże Ciało, czyli katolickie święto liturgiczne ku czci Najświętszego Sakramentu, obchodzone w czwartek po uroczystości Trójcy Świętej, wypadające zawsze 60 dni po Wielkanocy. Święto zostało ustanowione pod wpływem objawienia Juliany Cornillon, przeoryszy klasztoru augustynianek w Mont-Cornillon we Francji, która w 1209 roku miała widzenia jasnej tarczy księżyca z zarysowaną ciemną plamą. Widzenia te zostały zinterpretowane jako skutek braku wśród świąt kościelnych dnia poświęconego Najświętszemu Sakramentowi. Początkowo było to święto diecezjalne, jednak w 1264 roku papież Urban IV bullą Transiturus ustanowił święto Bożego Ciała dla całego Kościoła. Pierwsze procesje w uroczystość Bożego Ciała odbywały się w latach 1265-1275 w Kolonii w Niemczech. Niesiono podczas nich krzyż z Najświętszym Sakramentem. Pod koniec XV wieku procesje były już powszechne w wielu krajach Europy, m.in. w Polsce. Pierwsze obchody Bożego Ciała w naszym kraju wprowadził w diecezji krakowskiej w 1320 roku biskup Nankier. Obecnie uroczystość jest rozpowszechniona na terenie całej Polski. Jedną z najbardziej popularnych procesji Bożego Ciała w kraju, przyciągającą tłumy turystów z całego świata, jest procesja w Łowiczu. Na czele procesji niesiona jest zawsze monstrancja z Najświętszym Sakramentem. Procesja z monstrancją zatrzymuje się kolejno przy specjalnie wybudowanych czterech ołtarzach. Ołtarzy jest tyle, ilu było ewangelistów. Na każdym przystanku czytane są fragmenty z jednej Ewangelii, a więc po kolei Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. W procesji biorą udział małe dziewczynki w białych komunijnych strojach, które sypią kwiatki, łowiczanki i łowiczaki w kolorowych strojach regionalnych niosący sztandary.
Dzięki uprzejmości Urzędu Miasta Łowicz pierwszy raz telewizja iTVLowicz mogła relacjonować tą uroczystość na żywo. Po procesji również nie brakowało atrakcji. Nowy rynek zamienił się w królestwo łowickiego folkloru i kultury. Spotkać mogliśmy tam twórców ludowych, koła gospodyń wiejskich. Goście miasta, jak i jego mieszkańcy mogli otrzymać paszport Księstwa Łowickiego. Wybijana była również okolicznościowa, specjalna moneta miasta Łowicz. Jak to wyglądało? Zobaczmy. Znajdujemy się właśnie w miejscu, w którym burmistrz miasta, pan Krzysztof Kaliński, wybija pamiątkowe okolicznościowe monety łowickie. Co to są za monety i co na nich znajdziemy? Zaraz zapytam się pana burmistrza. Oj, przepraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy ja mogę zapytać, co na takiej monecie się znajduje, panie burmistrzu?
To jest moneta pamiątkowa, jest herb Łowicza. Jest herb Łowicza z naszymi, dziękuję wzajemnie, z naszymi pięknymi pelikanami, symbolem miłosierdzia, z herbem, z którego bardzo się cieszymy. Monety te biliśmy wcześniej na Księżackim Jadle, dziś również w Dni Łowicza, na taką pamiątkę, że kiedyś prymasowski Łowicz bił też swoją monetę.
Czy taka moneta jest dostępna dla wszystkich gości tutaj Bożego Ciała Łowickiego?
Tak, mamy tu jeszcze, ja jeszcze trochę siły mam, także tutaj kolega bardzo mi dzielnie pomaga, a to jest trochę kłopot z wyjmowaniem. I na pewno każdy, kto będzie chciał, wyjedzie z monetą łowicką.
Na łowickiej scenie zaprezentowało się kilka łowickich zespołów ludowych: Mazowia, Koderki, Ksinzoki, Blichowiacy i Boczki Chełmońskie. Dla Ksinzoków i Koderek był to dzień szczególny, ponieważ właśnie tego dnia odbyła się premiera ich płyt. Co na ten temat mają do powiedzenia przedstawiciele zespołów? Zobaczmy. Jest ze mną pan Stanisław Wielec, dyrektor zespołu ludowego, folklorystycznego, przepraszam, Mazowia. Chciałabym się zapytać troszeczkę o historię zespołu. Kiedy to się zaczęło, jak to się zaczęło?
Więc zaczęło się to w 2003 roku. Spotkaliśmy się z dawnymi tancerzami i członkami zespołu Blichowiacy, które prowadziłem przez 25 lat i tej młodzieży bardzo była potrzeba tych zajęć takich tanecznych i zajęć folklorystycznego naszego regionu, propagowania w tańcach i w piosence. No i wtedy też w Boże Ciało podjęliśmy decyzję, że założymy taki oto zespół. I zaczęło się to od 6 par.
Potem to się rozrosło. No w tej chwili byliśmy przez wiele, od początku pod patronatem Mazowieckiej Wyższej Szkoły Pedagogiczno-Humanistycznej. No w tej chwili jesteśmy tutaj pod stowarzyszeniem kapeli Szymona Mońki. No tańczymy, śpiewamy, propagujemy nasz folklor. To jest typowo amatorski, bez jakichś wszelkiego rodzaju etatów. Wszyscy amatorsko, bez pieniędzy, bez zarobków. Robimy to tylko dlatego, że lubimy.
Jest ze mną Ewa Smerecka, opiekun wokalny Dziecięco-Młodzieżowego Zespołu Ludowego Koderki. Jak wiem, wydaliście w tym roku płytę. Właśnie tutaj podczas tej uroczystości Bożego Ciała odbywa się premiera waszej płyty. Co to jest za płyta? Mogłabyś powiedzieć?
Jasne. Jest to płyta, która skupia właściwie wszystkie takie elementy muzyczne tutaj z regionu łowickiego i okolic. Najbardziej znane przyśpiewki w troszkę nowych opracowaniach z gwarą łowicką, zaśpiewane przez młodszą grupę i starszą grupę, a także razem.
Okej, a powiedz mi, wiem, że tutaj przygotowanie, nagrywanie samej płyty trwało 2 dni, ale zapewne też musieliście wcześniej troszeczkę popracować nad materiałem. Jak długo trwały takie przygotowania?
Nad materiałem folklorystycznym pracuje się bardzo długo, dlatego że jest to kwestia gwary, kwestia różnego poziomu wokalnego i zdolności dzieci, także żeby to wyrównać, żeby to się nadawało na płytę, potrzeba naprawdę sporo czasu. Niektóre z utworów, które można posłuchać na płycie, mamy w repertuarze od dobrych kilkunastu lat, natomiast niektóre z nich były tworzone zaledwie miesiąc przed nagraniem. Także mam nadzieję, że udało nam się wyrównać ten poziom.
Jak wiem, to nie jest też wasza pierwsza płyta, bo w 2010 roku wydaliście również kolendę z kolendami pastorałkami. Czyli tak, no pierwsza płyta, teraz druga. Jakie plany na przyszłość?
No to pasowałoby powiedzieć, że niedługo trzecia. Na razie będziemy odpoczywać na wakacjach, jedziemy w sierpniu na koncerty na Węgry, także troszeczkę może też nabierzemy dystansu tutaj do regionu łowickiego i pełni pomysłów rozpoczniemy nowy rok. A co przyniesie ludowo, to tak jak w ludowiźnie nigdy nic nie wiadomo.
Jest ze mną pani Joanna Bolimowska i pani Urszula Okraska z zespołu śpiewaczego, tak? Ksinzoki. Kim panie dokładnie są, za chwilkę się przedstawią. Ja tutaj właśnie trzymam płytę. Ksinzoki, Wesele Kasi i Jaśka na Księstwie Łowickim. To jest płyta, która ma dzisiaj swoją premierę. Wobec tego zapytam w ogóle, skąd pomysł na zespół. Zanim przejdziemy tutaj do płyty, zapytam, skąd pomysł na zespół Ksinzoki.
Pomysł na zespół to miał Stasiek Wróbel, nasz kolega z zespołu zresztą.
Kierownik zespołu Boczki Chełmońskie i choreograf zaproponował, że takiego zespołu tutaj nie ma, który by kultywował tą prawdziwą łowickość, że te zespoły, które są, to są raczej stylizowane, a trzeba by było zachować gwarę i zachować ten styl naszych dziadków, pradziadków. No i tak się skrzyknęliśmy. Notabene muszę powiedzieć, że po 2 latach czy 3 latach istnienia zespołu, zespół uchwalił wyróżnienie dla szczególnie zasłużonych członków zespołu w postaci ptaka wróbla, na cześć Staśka Wróbla, ale że łowicki, tośmy go nazwali tęczowy.
Tak, od
Numer 1 otrzymał Stasiek Wróbel, a potem dostają inni członkowie, którzy się zasłużyli dla istnienia zespołu.
Dobrze, to ja w takim razie przejdę teraz bezpośrednio do tematu płyty. Płyta właśnie ma podtytuł Wesiele Kasi i Jaśka na Księstwie Łowickim. Skąd pomysł na taką płytę i kto w ogóle był pomysłodawcą, kto pracował przy tej płycie, oprócz śpiewających i grających?
Nagranie tej płyty zaproponowało nam miasto.
Wydział Promocji miasto, tak.
Myślę, że zainspirowane, tak przypuszczam, być może zainspirowane tym, że muzeum realizowało wniosek, który się sprowadzał też do utrwalenia gwary łowickiej.
Tak.
Wydał książkę w ubiegłym roku i jako załącznik do tej książki była płyta z nagraniem pieśni obrzędowych.
Jestem tutaj z pewnymi tajemniczymi panami, którzy mam nadzieję, że za chwilę zdradzą mi swoje imiona. Chłopaki, przedstawicie mi się?
Tak. Jakub Rożniata.
I Dominik Kowalski.
Jeszcze raz?
Dominik Kowalski.
Dominik, czyli Kuba i Dominik, tak?
Tak.
Dobrze mówię. Chłopaki, bo widzę, że macie w ogóle bardzo oryginalne stroje. Co to są za stroje? W ogóle z jakiego zespołu jesteście?
Jesteśmy z zespołu Koderki.
Jesteśmy z zespołu Koderki.
Z zespołu Koderki i nie macie łowickich strojów? Dlaczego?
Bo już tańczyliśmy Łowicz i teraz tańczyliśmy Śląsk przed chwilą.
Czyli to są stroje śląskie. I jak wam się występuje? Powiedzcie mi.
Występuje się właściwie fajnie. Trochę stroje może są już przymałe, ale nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć.
A długo jesteście już tutaj w Koderkach? Długo tańczycie?
Ja tańczę 3 lata, nie wiem jak Dominik.
Ja około 2.
Około 2 lat.
Około 2 lat.
Super. Czyli polecacie innym, żeby wstępować do Koderek?
Tak, jak najbardziej polecamy. Jak najbardziej polecamy, wszystkich zapraszamy. Właściwie to chyba zwłaszcza chłopców, bo dziewczyn trochę więcej jest. No w każdym razie zapraszamy wszystkich chętnych.
Ale dziewczyny też zapraszamy.
Tak.
Czyli i chłopcy, i dziewczyny są zapraszani? Okej.
Dla każdego znajdzie się miejsce.
Powiedzcie mi jeszcze, czy jakieś plany na wakacje związane z zespołem?
Prawdopodobnie będzie wyjazd na Węgry.
Chyba tak, chyba na Jeszcze chyba jakiś piknik czy coś.
Tak, wyjazd na Węgry będziemy mieli.
Jestem właśnie tutaj z grupą łowiczanek i łowiczaków z zespołu Blichowiacy, którzy już za chwilkę będą występować na naszej łowickiej scenie. Przedstawicie mi się, jak macie na imię.
Małgorzata.
Ania. Oliwia.
Marcin.
Powiedzcie mi, co na dzisiaj przygotowaliście.
Na dzisiaj przygotowaliśmy dwie części suity łowickiej oraz krótkie dwie śpiewanki, w której wystąpią dziewczyny w takim układzie tanecznym.
Czyli będą i tańce, i śpiewy, rozumiem. Dobra, a powiedzcie mi, jak długo jesteście w zespole?
Ja jestem 3 lata.
Ja jestem czwarty rok.
Ja jestem pierwszy rok.
Trzeci.
Trzeci, czwarty, pierwszy.
To jest grupa zróżnicowana.
Rozumiem. I polecacie innym blichowiaków?
No oczywiście. Zapraszam nas z innych szkół.
Potrzebujecie teraz tancerzy?
Ja jestem osobiście z Piarskiej, bardzo polecam.
Jest ze mną pan Janusz Dudkiewicz, kierownik muzyczny zespołu Blichowiacy. Dobrze powiedziałam.
Tak.
Panie Januszu, proszę mi powiedzieć coś, no nie tylko mnie, ale tutaj też widzom, coś o zespole. Skąd zespół jest, od kiedy działa, jak działa?
Zespół działa od 1948 roku, od tego roku, co Mazowsze powstało. Powstał z inicjatywy pana Ochnickiego, jeśli się nie mylę, jednego z nauczycieli ówczesnej szkoły na Blichu. I potem to przejmowali inni nauczyciele, opiekunowie. To, co ja pamiętam ze swoich lat młodych, to takim wielkim opiekunem tego zespołu był Stanisław Wielec, dyrektor szkoły, już emerytowany dyrektor szkoły.
To jestem właśnie tutaj z panem Stanisławem Wróblem, instruktorem tańca zespołu Boczki Chełmońskie. Chciałabym się zapytać właśnie, żeby mógłby pan powiedzieć parę słów o zespole, o tym, od kiedy funkcjonuje, kto był pomysłodawcą, a ile osób liczy zespół w tej chwili?
Zespół funkcjonuje od 1974 roku, a pomysłodawcą byli mieszkańcy Boczek Chełmońskich. Zespół obecnie liczy około 60 osób. Prezentujemy tylko folklor łowicki, obrzędy i luźne piosenki, tańce. To, co jest w Łowiczu najlepsze.
Rozumiem. A gdzie koncertujecie?
Wszędzie, i w powiecie, i w województwie, i w całej Polsce. Byliśmy kilka razy za granicą.
I jakieś plany teraz na dalszą drogę kariery zespołu?
Chciałoby się pojeździć, zobaczymy, jak przyjdzie. Tylko chciałem jeszcze zaznaczyć, że zespół otrzymał w ubiegłym roku nagrodę Oskara Kolberga za całokształt pracy.
To gratuluję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No ja tutaj słyszę się dość często o was, dlatego no ja życzę ze swojej strony, żeby jeszcze, jeszcze więcej was było wszędzie i żeby każdy mógł podziwiać i żebyście wy mogli z tego czerpać rzeczywiście ogrom, ogrom radości.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To już niestety wszystko na dziś. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i za zainteresowanie. Za tydzień będziemy gościć w jednym z łowickich przedszkoli. Tam od najmłodszych dowiemy się, kim są i czym właściwie zajmują się władze miasta. Już dzisiaj zapraszam serdecznie do oglądania. Tymczasem życzę Państwu miłego i jak łowickie pasiaki kolorowego tygodnia. Do zobaczenia!